Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Witam, witam wszystkich. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj będę robił baraninę. Tutaj mam właśnie tutaj elegancką baraninę. O, takie i żeberka, i takie różne inne części baranina. O, tutaj też są żeberka. Tak więc, że tutaj do takiej, do takiego, jakby do takiej brytwanny właśnie położyłem te właśnie te wszystkie kawałki. Oczywiście to jest wszystko z, kości, z kośćmi. Tam są wszędzie w tej baraninie kości. No i co trzeba zrobić? Po prostu położyłem tylko po prostu na, do tej białej brytwanny. Teraz nic więcej, tylko po prostu troszeczkę oliwy z oliwek. O, żeby się nie przypadkiem nie, yy, nie przy, przywarło i nie paliło od spodu. O, tutaj mam właśnie młynek i pieprz teraz mielę. No i właśnie można różne przyprawy dawać. Ja właśnie pieprzu yy, daję. I oprócz pieprzu, tu już jest pieprz właśnie, tutaj jest sól kłodawska, taka fajna, gruba sól. Także troszeczkę tej soli, nie za dużo, ale znowu, żeby nie było za mało. O, już jest sól posolone. Teraz jeszcze troszeczkę majeranku. Tutaj mam majeranek. O, posypuję majerankiem i z tej strony, i z tej strony. No i po prostu będę wkładał do piekarnika. No i zobaczymy, Jak to będzie się piekło i później jak będzie ta właśnie baranina smakować. No jestem właśnie bardzo ciekaw, jak to właśnie wyjdzie. Tutaj jest właśnie ta baranina już przyprawiona solą, pieprzem, majerankiem. No i właśnie trochę tego tłuszczu. Oczywiście nie musi być, tutaj ja dałem oliwę z oliwek, nie musi być oliwa z oliwek, można tam różny inny jakiś smalec właśnie dać, najprzeróżniejszy smalec, czy to taki, czy to inny smalec, smalec z gęsi by na przykład mógł być, obojętnie jaki tłuszcz. I teraz brytwan, tutaj kuchenkę już mam yy, rozgrzaną, napaloną. Tutaj właśnie te są właśnie kawałki mięsa w tej brytwannie. Wszystko wkładam po prostu do piekarnika. No i zobaczymy, jak to będzie się piekło, jak długo, no i później zobaczę, jak to będzie smakować. Baranina, baranina, dzisiaj, dzisiaj baranina będzie, będzie pieczona, będzie, będzie pieczona. W piekarniku baranina, dzisiaj będzie bajara, baranina pieczona. Tak, no nic, po prostu trzeba ją wkładać i wiele nie dyskutować. Już jest włożone. Tak więc, że teraz po prostu tylko będę musiał obserwować, jak się piecze, czy nie, czy nie za mocny ogień. Jak będzie za mocny, trochę zmniejszę. I tak samo, czy się będzie właśnie, kiedy właśnie będzie upieczone i jak szybko, to się dopiero okaże. No myślę, że tak, no zobacz, może z pół godziny, może trochę dłużej, zobaczymy. Na razie y, jest baranina włożona właśnie do pieca, do piekarnika i teraz już będzie się piekła. Tak więc, że będę co pewien czas zerkać, kontrolować, co się z nią dzieje. No i jestem właśnie ciekaw, jak będzie smakować. To też się wszystko właśnie okaże. Baranina, baranina już się piecze, już się piecze, piecze, piecze w piekarniku. Baranina, baranina, baranina będzie dzisiaj degustowana po upieczeniu, po upieczeniu w piekarniku.
Baranina, baranina, już się piecze baranina. Super fajnie się piecze baranina. Już właśnie piekła się, już tak minęło gdzieś około pół godziny. Więc teraz wezmę, wyciągnę, ale to jeszcze nie jest zrobione. Teraz wygląda ta baranina tak. O, tak wygląda. Ze wszystkich stron. Przewracałem też, jeszcze przewracałem ją trochę. O, i to tak wygląda teraz ta baranina. I teraz co zrobię? No, by można było już tak próbować ją teraz jeść. Ale, no, nie wiem, czy, no, może by było nawet dość smaczne, ale ja zrobię co innego. Tutaj mam kapustę kiszoną. Biorę kapustę kiszoną, odmykam. Piękna kapusta kiszona. Spróbuję, jak ta kapusta kiszona smakuje, czy jest dobra, czy jest zła, czy jest mdła. Tak, ale to pyszne, pyszne, wyjątkowo pyszne. Także biorę i teraz tutaj tą kapustę po prostu rozkładam wszędzie i na, po, i na spód. W tym celu muszę trochę tutaj, o, tak, dać, poprzewracać i na spód kapustę, i na górę kapustę. O, tak ją oczywiście można tą kapustę trochę, bo ona jest taka zbita, to można ją trochę tak o roztegować, żeby po prostu była, żeby takie było powietrze między nią się znajdowało. Jeszcze tutaj nie ma na spodzie kapusty, więc biorę, o, i daję. Jeszcze, jeszcze tu.
I znowu nakładam kapustę. Znowu ją trochę tak roztegowywuję. O. I tutaj, tutaj, tu, tu, tu jest elegancko wszędzie ta kapusta. Fajnie. I teraz już jest na spodzie. I teraz daję kapustę wszędzie na górę jeszcze. O. Tak, żeby ze wszystkich stron przykryć to mięso, żeby ono po prostu przesiąkło też tą właśnie kapustą. I ten sok z kapusty wlewam i wszystko. I teraz po prostu będzie się to znowu pięknie piekło. O. Tak więc, że to już do mycia. Wiaderko do mycia, wszystko pięknie, ładnie. To ja teraz po prostu biorę. Aha, jeszcze tutaj mam kminek. Kminek. Kminkiem jeszcze posypuję. O, z góry. Fajnie kminkiem. Fajnie. I teraz wkładam z powrotem do piekarnika i będzie mi się w piekarniku teraz piekło. Tak oto teraz wygląda właśnie te, ta baranina jest właśnie ze wszystkich stron przykryta kapustą kiszoną. Biorę i wkładam do piekarnika i się już piecze. Tak więc, że teraz znowu będzie yy, tak, no z pół godziny znowu yy, właśnie yy, czasu pieczenia i znowu będę się patrzeć, jak to wszystko tam wygląda. I mam nadzieję, że w końcu będę mógł zdegustować tą baraninę z tą kapustą i posmakuję, jak to właśnie danie smakuje. Baranina, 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 z kapustą, z kapustą kiszoną. Baranina, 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 z kapustą, z kapustą kiszoną. Już się pieką w piekarniku, w piekarniku pieką się.
Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. No to już teraz będę wyciągać z piekarnika baraninę z, z kapustą kiszoną. Teraz będę wyciągać. Łącznie piekło się to wszystko około ponad trzy godziny. Gór, dużo, dużo, dużo dłużej nawet niż trzy godziny. I teraz już tutaj wyciąg- wyłączam piekarnik, otwieram i wyciągam. I tutaj już jest elegancko zrobione. Już jest ta baranina pięknie zrobiona. Paruje ładnie, wygląda super fajna. Oczywiście to mm, nie od razu będzie na jeden raz, na wiele razy. Starczy na wiele obiadów taka ilość baraniny z kapustą. I teraz będę to degustować, jak smakuje. Zaraz się okaże, czy jest dobre, czy jest złe, czy jakie jest. Zaraz się wszystko okaże. Baranina, baranina już jest gotowa. Baranina z kapustą do degustacji jest gotowa. Baranina, baranina, baranina z kapustą. Super fajna, super pyszna. Baranina z kapustą. Baranina z kapustą. Już jest, już jest, już jest. Już jest danie gotowe. Teraz będę kosztować, jak smakuje. Tutaj jest eleganckie danie. Baranina z kapustą kiszoną. Biorę trochę kapusty. Znaczy teraz już ta kapusta, można powiedzieć, że już nie jest kiszona, tylko po prostu jest to kapusta z baraniną. I taki jakiś kawałek nieduży, na przykład tutaj sobie ukroję kawałek, bo dzisiaj to dosłownie degustację tylko przeprowadzam.
O. Tutaj taki kawałeczek sobie ukroję. Jeszcze tutaj trzyma. Raz i dwa. I jest. Dobra. Zobacz, jak smakuje. Także tutaj jest taki właśnie taka baranina. A tu jest ta kapusta. Trochę kapusty wpierw skosztuję. Mhm. Bardzo smaczna. I teraz baraninę. Mhm. Tak, i to jest pyszne. I to jest pyszne. Doskonałe. I z kapustą właśnie bardzo fajne jest to powiązanie. O, mięso i kapusta razem. I to jest pyszne. Także bardzo fajne, bardzo fajne danie. Także pozdrawiam wszystkich. I na razie cześć. Baranina, baranina, baranina z kapustą. Super pyszna, super fajna. Znakomita, wyśmienita. Znakomita, wyśmienita. O. Mhm. Tak. To jest pyszne. To jest bardzo pyszne. Także bardzo fajne i udane danie. Baranina. Super fajna, super pyszna. Na razie, cześć.